Witam, to znowu ja. Czy już wystarczająco poćwiczyliście tworzenie form męskoosobowych rzeczownika? Zapamiętaliście reguły wymiany liter, czyli alternacji? Mówiłam, że to proste. Jeżeli się poćwiczy na przykładach, zawsze będzie to proste. Dla tych, którzy włączyli ten film i nie widzieli poprzedniego, chciałam dodać, że około trzech tygodni temu ukazała się pierwsza część, którą znajdziecie na kanale Polski z Katarzyną. Dziś umówiliśmy się, że odkryjemy kolejną tajemnicę gramatyki polskiej, czyli jak utworzyć przymiotnik męskoosobowy. Wiem, że te formy według Was są inne, trudne, jak jeszcze mówicie? <laughs> Że trudno określić, jaką literę powinny mieć na końcu słowa, bo mówimy wysoki, wysocy, niski, niscy, ale też przystojni, wysportowani, ale też yy, lepsi i chorzy. O, jest trochę tych różnic i ogólnie niestety trzeba powiedzieć, że uczycie się trudnego języka, bo nie wiem, czy wiecie, ale język polski jest w rankingu najtrudniejszych języków. O ile pamiętam, w zeszłym roku był na jedenastym miejscu. Ale wróćmy do naszego tematu. Nauczyliście się już robić formy rzeczownika i wiecie, że mówimy mężczyźni, piloci, politycy, lekarze i tak dalej. Znacie zasady, to teraz będzie już łatwiej. Pierwsza i najważniejsza zasada tworzenia przymiotników męskoosobowych brzmi: pamiętaj o tym, czego już się nauczyłeś, bo tu działają te same zasady plus kilka dodatkowych wymian, ale to już będzie drobnostka. Druga zasada też jest prosta. Co znajduje się na końcu przymiotnika w rodzaju męskim w liczbie pojedynczej? Pamiętacie? Pytamy, jaki on jest, czyli po prostu litera I lub Y. W formie męskoosobowej, czyli kiedy mamy do czynienia z liczbą mnogą, wymieniamy je na siebie nawzajem. Czyli tam, gdzie było I, będzie Y. Tam, gdzie Y, będzie I. Na odwrót. Zaraz włączymy sobie kilka slajdów i popatrzymy na to. Już udostępniam y, Państwu ekran i mamy. Pamiętacie te alternacje? Było student, studenci, artysta, artyści, sąsiad, sąsiedzi, polityk, politycy i tak dalej.
Podobnie będzie dokładnie w przymiotnikach. Mówiliśmy, że jedna zasada mówi, że albo i, albo y na końcu i jeszcze te wymiany literek. Mówiło sąsiad, sąsiedzi, jak powiedziałam przed chwilą, będzie młody, młodzi. Y na i, d na dzy. Było gotowy, będzie gotowi. Wymienimy tylko ostatnią literkę. Powiemy gotowy do pracy, oni są gotowi. Było polityk, politycy, będzie wysoki, kywcy, wysocy. Prawda? Zamieniamy ostatnią literę i k w c. Polski, polscy. Długi, dłudzy, ubogi, ubodzy. I te kilka małych, drobnych różnic. Yy, najtrudniejsze to chyba to, że trzeba wymienić ły na li. Ale zobaczcie, ostatnią literę wymieniamy tak jak mówiliśmy. W liczbie pojedynczej y, w mnogiej będzie i. Ły na li. Mały, on jest mały, dorosły, wesoły. Oni są mali, dorośli, weseli. Tam jeszcze e będzie wymienione. Pokażę to na ćwiczeniu. Jeszcze uwaga, że kiedy mamy ony, opalony na przykład, pięknie opalony nad morzem, oni są eni, opaleni, zakręceni, wpatrzeni, ony na eni. Wymieniamy dwie litery, O na E, a skoro jest Y na końcu, na I. Pojawi nam się przy przymiotniku to, czego nie było przy rzeczowniku. Tam przy stopniowaniu przymiotników pojawia nam się końcówka szy. I mamy szy, wymieniamy na si. Czyli działa Y na I, tylko dwuznak szy na S. Lepszy. On jest lepszy od nas. Ale oni są jacy? Lepsi. Skoro był artysta, artyści, będzie czysty, czyści. Yy, mówili, czyli większość nam się tutaj pokrywa wymian. A co będzie innego tak naprawdę? No bo tutaj mieliśmy dodatkowe wymiany. Yy, pojawi nam się zakończenie ry. Na przykład chory, dobry, mądry. Tutaj ostatnia litera nie zmienia się. My nie mówimy po ż, ci, takich, takich zakończeń nie mamy, żeby to i mówić na końcu. Yy, pojawi nam się literka Y z powrotem, czyli ona nie znika, za to R zamieni się w Z. Chory, ale chorzy ludzie. Dobry, oni są dobrzy.
Podobnie różnica jest wtedy, kiedy my mamy na końcu cy, ż z kropeczką z y, mamy też dzy lub ni. Nie wszystkie te ni, ale większość tak, bo może pojawić się słowo, że się nam zmieni. Jednak powiem dwuletni chłopiec, dwuletni chłopcy. Uroczy mężczyzna, uroczy mężczyźni. Obcy człowiek, obcy ludzie. A dlaczego pominęłam to z ący na końcu? Bo chciałam zwrócić na to specjalną uwagę. To nie jest прилагательny, czyli to nie jest przymiotnik. Słowo zakończone na ący to polskie, polski imiesłów, polskie причастие, jakbym to powiedziała. Mamy, w języku rosyjskim mamy czytajuszczy, a po polsku powiem czytający. Student czytający książkę. W rodzaju męskim, czy pojedynczym, czy w formie męskoosobowej, jak będziemy mieli liczbę mnogą, zakończenia się nie zmieniają. Przy mężczyznach tak będzie. W formie żeńskiej oczywiście zmiana będzie, bo będzie na przykład czytająca, milcząca kobieta, czyli jedna, a e, kiedy zapytamy, jakie one są, będą milczące, czytające. Mamy bardzo dużo tych wyrazów, dużo, tak jak w poprzednim ćwiczeniu czytaliście, ćwiczyliście rzeczowniki, nawet pisaliście do mnie, że fajnie się to czyta, fajnie się to zamienia. Poćwiczcie z przymiotnikami. Mamy bardzo dużo takich słów, jak mówiliśmy, że trochę trudniejsze. Który, którzy, dobry, dobrzy, chory, chorzy. I tak samo jest tutaj lista tych słów, które się nie zmieniają. Czyli mamy na przykład obcy, milczący, myślący, to wiemy, że na oncy się nie zmieni, ale świeży, boży, chorzy to archaizm, nie musicie znać, a już zwłaszcza na poziomie B jeden, twórczy, proroczy na przykład, yy, czy też porywczy, ktoś bardzo agresywny i szybki. Wyjątkiem jest słowo duży, będzie ono miękko, zobaczcie, duzi, to tak jak zły człowiek, źli ludzie, miękko. Yy, mamy też różnicę w pytaniach. Jeżeli o jednego mężczyznę pytamy jaki i odpowiadamy taki, to w liczbie mnogiej, męskoosobowej zapytamy, jacy oni są? Tacy. I tak samo, kiedy pokazujemy paluchem, powiemy ten, tamten, a w mnogiej ci i tamci.
E, mówimy też inaczej, określając jakby własność, bo powiemy mój, twój, ale moi, twoi rodzice, nasz, nasi, wasz, wasi. Kiedy zmieniamy jakby tutaj, e, ro-, wymieniamy właścicieli, to kiedy jest on, ona, oni, nic się nie zmienia. Wszystko jest jego, jej, ich. I myślę, że powinniśmy spróbować zastosować tę nowo zdobytą wiedzę w praktyce. Zróbmy razem ze dwa ćwiczenia. Y, już udostępniam po raz kolejny ekran i mamy takie ćwiczenie. Czy zastanawialiście się kiedyś, ile stereotypów rządzi życiem? Robimy tylko liczbę mnogą przymiotnika i rzeczownika. Przedstawiciel po literce L dopisujemy E. Przedstawiciele wszystkich narodów wymyślają o sobie nawzajem niestworzone rzeczy. Anglik, pamiętacie jak było polityk, politycy, to będzie Anglicy. Mówią, że mężczyźni i Francuzi to wyjątek, miękko. Francuzi. I teraz tak, myślę, że przymiotnik, który brzmi chamski w liczbie pojedynczej, pewno nie każdy to używa, chamski, wulgarny, ale zastosujmy po prostu, jak do obcego wyrazu, zwykłe zasady. K zamienimy w C i w Y. Lalusie, pamiętacie rzeczownik? Z kolei Francuzi mówią, że Beldzy albo Belgowie, bo mówiliśmy kolega, koledzy, więc Belg, Beldzy, to Y na I. Beznadziejni, lenie. Możemy powiedzieć Szwedzi lub Szwedowie. Mówią, że i E nam ucieka, tak jak przy słowie chłopiec, chłopcy, będzie Niemcy, są ciągle po prostu pijani, bo ostatnia litera się zmienia od piwa. Chociaż Niemcy twierdzą, że to Rosjanie są i mamy słowo skory. Jest takie wyrażenie skory do kieliszka, czyli chętny do kieliszka. I skoro zastosujemy zasadę, że ry zamieniamy na ży, jak było chory, to chorzy, to tu będzie skorzy.
Rosjanie twierdzą, że pilot, piloci, student, studenci, proste słowa. Musi być Szkoci. Zapiszę, bo wiem, że czasami sprawia wam to kłopot. Słowo kłopot w waszym języku jest inne określenie. Są skąpi, a Amerykanie są kreatywni. To kreatywni, wynalazca, pamiętacie? Najprostsze chyba było kierowca, kierowcy, czyli wynalazcy. Jeśli spojrzymy na różne grupy zawodowe, stereotypów będzie tylko więcej. Wszyscy znają żarty o tym, że był artysta, byli artyści. Więc dentyści to mały na, jak zamieniamy, ły na l, y na i, mali. Skoro byli dentyści, artyści, będą sadyści. A taksówkarz, po dwuznaku dopisujemy e, czyli taksówkarze są strasznie gadatliwi. Psycholog mamy dwie formy, psycholodzy lub psychologowie. Martwią się nie o to, jakie problemy mają ich. Zamienimy ostatnią literkę. Nieszczęśliwi, pacjent, pacjenci, a o to, jakie problemy mają oni sami. Jaka jest prawda? Chyba wszyscy dobrze rozumiemy, że stereotypy nie są dobre. W każdym narodzie są różni ludzie, są. Na k to w cy. Pracoholicy. E, jeszcze tutaj chciałam coś pokazać. Skoro mówimy, że jest leń i mamy dopisać, tworząc liczbę mnogą e, to pamiętajcie, że niestety po literce z kreseczką nie piszemy e, musimy zrobić n i zmiękczyć ją przy pomocy literki i. Człowiek to oczywiście ludzie, inteligentny, czyli zamienimy inteligentni i idiota, idioci, nudziarz, nudziarze, laluś, lalusie. Są też arogant, czyli aroganci, złodziej. Pamiętacie, co po J? E dopisujemy. Złodzieje, oszust, oszuści, altruiści, bo to tak jak artysta, artyści. To słowo pewno jest troszeczkę trudne, dlatego zapiszę I D O wiec. I teraz jak my robimy? Oj, przepraszam, reklama mi się tutaj yy, wsunęła, już się jej pozbywam.
Przepraszam jeszcze raz. E, mówiłam, że to słowo jest z jakiej grupy? Z tej samej, w której są chłopcy. Chłopiec, chłopcy. Czyli mówiliśmy, że musimy usunąć dwie litery E, I, a dopisać Y. Taki jest mechanizm tworzenia tych form. Nauczyciel plus E. Nauczyciele. Profesor ma dwie możliwości. Profesorzy lub profesorowie w szkołach łamali sobie głowy, żeby nam wytłumaczyć to, co wybitny, no to zrobimy na i. Wybitni pisarze i poeci próbowali nam przekazać w swoich dziełach, że wszyscy ludzie są jacy. Zamieniamy literki. Równi, ważni i wartościowi. I że nie ma sensu rozwijać stereotypów i międzynarodowej nienawiści. To samo powtarzali nam ojciec i dziadek. Pamiętacie formy rodzinne z owie na końcu? Ojcowie i dziadkowie. I mamy tutaj pierwszy przymiotnik, który pojawił nam się z zakończeniem ony. On musi mieć eni w zakończeniu. Wymieni nam się ostatnia literka i o na e. Niewykształceni. Myślę, że słowem, które najłatwiej zapamiętać z tej kategorii, to po prostu zmęczony, ale oni są zmęczeni. Polityk, czyli politycy i ostatnia literka tępi, dziennikarze są czasami odmiennego zdania. Cóż, pozostaje nam mieć nadzieję, że kiedyś światem będą kierować pilot, piloci, student, studenci, więc będzie inteligenci. I teraz mamy to słowo, które mówiłam, że troszeczkę będzie się różniło. Już je zapiszę. Popatrzcie. E, mówiłam, że to ta kategoria co chłopiec. E, więc tak, w chłopcu ginęło nam E i ginęło nam I, które było drugie od końca, więc my tutaj wyrzucimy, że Z i dopiszemy Y. Też wyrzucamy dwie litery E, Z. Mędrcy. E, mędrcy, starcy, którym będzie zależało na tym, żeby wszyscy ludzie byli jacy? Zamienimy ostatnie litery z Y na I. Szczęśliwi i spokojni. I jeszcze kawałek drugiego ćwiczenia. Mamy tutaj, słuchajcie, śmieszny tekst, rozmowę o kim powinien zostać chłopiec. Rozmowa toczy się na jego osiemnastce. Może programistą, zaproponował dziadek, wszak sta, czyli ści, programiści dobrze zarabiają. Jeszcze wytłumaczę to słowo. Słowo wszak jest trochę Już teraz chyba nieużywane, jest to archaizm oczywiście. Myślę, że moglibyśmy śmiało zamienić je na słowo przecież. Przecież programiści dobrze zarabiają. Tak jakby tylko pieniądze się liczyły, pomyślałem. Programiści to mamy słowo ponury, czyli robimy z tego rzet, ponurzy, k na c, introwertycy. A ja jestem wesoły i towarzyski. To może D J-em? Zabrał głos wujek Andrzej. Obaj wujkowie siedzieli przy jednym końcu stołu. Pamiętacie, jak zamieniamy słowo wesoły? W, O na E, L, I. Ł na L, Y na I. I już trochę podpici. Ty na C, tak jak w pilot piloci, Y na I. D J-e to szanowani profesjonaliści i też są zazwyczaj dobrze płatni. Jak widzicie, w większości sprawdza się tylko zasada zamiany ostatniej literki. Nie, wujku, odparłem, D J-e muszą być strasznie, mamy ony, zakręceni na punkcie muzyki. Zazwyczaj są niewyspani, źli, ony, czyli zmęczeni. Ja chcę mieć normalne godziny pracy. I my możemy tak jeszcze długo. Jak? Było trudne? Sami widzicie, że kiedy zrozumiecie pewne zasady dotyczące działania wymian literek, nie musicie uczyć się na pamięć, po jakich literkach co piszemy. Martwić się, jak zapamiętać te wymiany literek, bo kiedy nauczycie się robić pewne proste formy, poprawne, prostych słów i zakodujecie je sobie w waszych głowach, to sięgając do nich i pamiętając o zasadach, które muszą tu zadziałać, zrobicie poprawne formy. Nawet z od słów, które słyszycie pierwszy raz, tak jak tu w tym ćwiczeniu. Czyż to nie jest wspaniałe? Prawie na sto procent w tych materiałach dotyczących form męskoosobowych sprawdzają się nam zasady. Praktycznie nie ma żadnych wyjątków. Yy, aż szkoda, nie? Że cała gramatyka nie jest taka prosta. Mam nadzieję, że i tym razem pomogłam. Cieszę się z Waszych wyników, osiągnięć. Gratuluję moim kolejnym uczniom sukcesów na egzaminie. Wiadomości już nadchodzą z różnych ośrodków. Gratuluję oczywiście nie tylko moim uczniom. Wiem, ile kosztuje Was wysiłku przygotowanie się do egzaminu państwowego, kiedy prowadzi się normalne dorosłe życie. Pozdrawiam i zapraszam na kolejne filmy. Zapraszam również na swoje zajęcia grupowe i indywidualne. U mnie nie kosztują one majątku.
Myślę, że są w granicach rozsądku, a zajęcia gwarantują Wam wszechstronne przygotowanie się do egzaminu. Właśnie ruszyły zapisy do nowych grup na poziomie B jeden i B dwa. Lekcje tam y, to tylko pięćdziesiąt procent ceny zajęć indywidualnych, a warunki naprawdę nie są gorsze. Pracujemy zawsze w małej grupie, w kilka osób. Nagrywamy też lekcje dla tych, którzy pracują i nie mogą być na zajęciach po prostu. Można powtarzać je też dowolną ilość razy. Pozdrawiam, widzimy się pod koniec lutego, już po egzaminach. Wtedy podyskutujemy, co było problematyczne. Do zobaczenia.